Tomek się cieszył. Tomek i Kamuś ruszyli razem po torach i pojechali do warsztatu. Wiktor pracował. Jego kocioł bulgotał i koła dygotały.
Postaw tę choinkę tutaj, żeby Wiktor na nią nie wjechał.
Ustawiam choinkę.
Wiktor usłyszał Kamusia. Wiktor zobaczył Kamusia.
Kamusiu, co ty wyprawiasz z tą skrzynią?
Kamuś był zaskoczony.
Ustawiam ją, szefie.
Kamuś upuścił skrzynię z choinką tuż przed nosem Kamila. Kamil z impetem wpadł na skrzynię.
O! Wybacz, szefie, tej skrzyni przed chwilą tu nie było. Chyba mnie rozumiesz, szefie.
Oczywiście, że rozumiem, Kamilu. Tylko nie rozumiem, co się dzieje w moim warsztacie.
Tomek wyjechał naprzód.
Przepraszam, Wiktorze. Było mi smutno, że przyjaciele nie pojadą na przyjęcie. I chciałem zrobić im przyjęcie tutaj. Niestety, zrobiłem tylko bałagan.
Dlaczego mi nie powiedziałeś?
Bo byłeś zajęty. Nie chciałem ci przeszkadzać.
Tomku, przyjacielu, teraz mi powiedziałeś o tym swoim planie. Czy jestem na ciebie zły?
Tomek sapnął i westchnął.
Nie, Wiktorze, nie jesteś. Teraz już wiem, że powinienem ci o wszystkim powiedzieć. Wtedy mógłbyś mi pomóc.
Tak właśnie.
A pomożesz mi teraz, Wiktorze?
Oczywiście, że tak, przyjacielu.
Tomek bardzo się ucieszył.
To gdzie postawić choinkę?
Wiktor się uśmiechnął.
Kamil, pomóż Tomkowi.
Tak, szefie, dziękuję.
Kamil uprzątnął miejsce na choinkę świąteczną. Kamuś zawiesił na niej gwiazdę, najjaśniejszą z gwiazd. Wiktor znalazł migające światełka choinkowe, a Tomek pomagał im we wszystkim, dopóki nie skończyli.
Dziękuję, przyjaciele. Czy to już, Wiktorze?
Już czas na przyjęcie!
Na przyjęcie!
Edek, Piotruś i Staszek sapali z radości. Kamil się śmiał razem z Kamusiem. A Czarek opowiadał kawały.
Tomku, to jest chyba najlepsze przyjęcie świąteczne na świecie!
I to...